Z Ewangelii według świętego Jana. Uczniowie rzekli do Jezusa: Oto teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie trzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Odpowiedział im Jezus: Teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że się rozproszycie, każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Ale ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale odwagi. Ja zwyciężyłem świat. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia przedstawia nam pewną rzeczywistość, którą nazywamy walką duchową. Każdy uczeń Chrystusa, który jest w tym świecie, uczestniczy w walce duchowej. My często o tym nie myślimy, próbujemy od tego uciekać, jakoś omijamy ten temat, bo to jest rzeczywistość, która nas totalnie przerasta, bo to nie dokonuje się w tej codzienności takiej materialnej, tej namacalnej, którą przeżywamy każdego dnia w naszych zakupach, pracy, prawda, bo codziennie wykonujemy jakieś czynności, podejmujemy jakieś działania i tak dalej, i tak dalej. Jako ludzie, jako osoby, które mają w sobie też pierwiastek duchowy, bo zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga, my podejmujemy trud i wysiłek walki duchowej, bo w tych wydarzeniach, w których jest, w których mamy udział w życiu codziennym, jest ta, ta rzeczywistość duchowa. Tylko często przez nas niestety niezauważalna. Myślę, że z bardzo prostego powodu my bardzo skupiamy się na tej rzeczywistości widzialnej, natomiast tą duchową, tą, która jest niedostrzegalna dla oka ciała, no to próbujemy gdzieś tam deprecjonować albo, albo ją stawiamy gdzieś zupełnie na innej płaszczyźnie, a natomiast tam dokonują się najważniejsze i kluczowe rzeczy dla naszego życia. I dzisiaj Jezus, mówiąc o tym, bo mówi o tym, że uczniowie się rozproszą, mówi o tym, że w chwili próby no, najzwyczajniej w świecie polegną, tak? Nie wytrwają przy nim, opuszczą go, ale żeby ich całkowicie nie pognębić, mówi: nie smućcie się z tego powodu.
Nie smućcie się, dlatego że jest ze mną Ojciec. I to właśnie ta jedność Ojca z Synem sprawi, że dokona się to dzieło zbawienia, odkupienia. To właśnie w ten sposób Jezus zwycięży świat. Świat oczywiście nie chodzi o ten świat fizyczny, tylko bardziej chodzi o, tą, o świat jako rzeczywistość, w której panuje grzech. Świat, w której chodzi o tę sytuację relacji ludzkich, układów ludzkich, których dominuje grzech i zło. Jezus mówi, ja to pokonałem. Ja zwyciężyłem świat, mówi Pan. I teraz można powiedzieć, celem naszego życia, życia chrześcijańskiego jest żyć w pokoju. Tylko że ten prawdziwy i doskonały pokój to my będziemy mieć dopiero w niebie. I to jest, można powiedzieć, już rzeczywiście zdanie, które zamyka nam temat. Ale to nie jest do końca tak. No bo tak, tutaj na ziemi, jak już usłyszeliśmy, no musimy prowadzić tą wojnę z, z diabłem, tak? Musimy prowadzić naszą wojnę z naszą zepsutą naturą. Musi, często prowadzimy różnego rodzaju potyczki i wojny z ludźmi, tak? Nam nieprzyjaznymi. I to jest nasza ta, ta smutna rzeczywistość. No ale z drugiej strony, gdzieś wewnętrznie pragniemy żyć w pokoju już tutaj, tu i teraz, tu na ziemi. I teraz jak możemy ten pokój osiągnąć? I tutaj chciałbym, żebyśmy zobaczyli, że ta przestrzeń pokoju, ona się rozkłada na trzy płaszczyzny. Pierwsza z nich to jest pokój z Bogiem. W jaki sposób mieć pokój z Bogiem? I tutaj nam pokazuje to Jezus. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Czyli On wzywa nas do tego, jeżeli oczywiście chcemy żyć w tym wewnętrznym pokoju z Bogiem, abyśmy odkrywali wolę Boga i tę wolę pełnili. Odkrywanie woli Pana Boga odbywa się na, na tej przestrzeni mojej osobistej relacji, która, którą buduje się na modlitwie, tej pogłębionej modlitwie, poprzez życie sakramentalne i też karmienie się, słuchanie Słowa Bożego i medytację Słowa Bożego. I to jest bardzo ważne, żebyśmy też to zauważyli. Nie da się inaczej spotkać z Panem Bogiem, a co za tym idzie, nie da się rozpoznać Jego woli i co za tym idzie, nie da się pełnić woli Ojca. A to jest kluczowe dla naszego życia chrześcijańskiego. Roz, rozeznać i wypełnić wolę Ojca. Dalej, tą drugą przestrzenią jest pokój ze sobą samym. I teraz w jaki sposób ten pokój możemy osiągnąć? Ano, pierwsza rzecz to jest opieranie się pokusom.
To jest jakby ciągłe utrzymywanie swojego sumienia w czystości. To jest takie prowadzenie siebie, żeby unikać okazji do grzechu. I to jest pewien proces. To się w nas dokonuje właśnie poprzez tą codzienną, żmudną pracę nad swoimi wadami, nad sobą samym, prawda? To jest to, jak to słusznie zostało, zostało nazwane przez mistrzów duchowych, tak zwana samodyscyplina. To jest bardzo ważna i bardzo potrzebna, bo w ten sposób też no, dochodzimy do, do wolności, wolności dzieci Bożych. Do, w ten sposób osiągamy ten wewnętrzny pokój. I wreszcie trzecia płaszczyzna to jest pokój z innymi. I tutaj Jezus nam pokazuje szczyt tego pokoju z innymi. To jest miłość nieprzyjaciół. I zobaczcie, bez łaski Bożej ciężko jest osiągnąć ten szczyt. Ciężko jest dojść do tego, do tego momentu. Ale to jest też jakby codzienne wychodzenie naprzeciw drugiemu człowiekowi. To jest codzienne szukanie w drugim człowieku Chrystusa. To jest próba jakby odrzucenia czy wyrzucenia ze swojego życia yy, takich sytuacji, w których jest kłótliwość, zazdrość, zawiść, yy, jakieś podejrzenia, yy, osądy, yy, uczestnictwo w jakimś życiu plotkarskim, w ciągłym jakimś takim ocenianiu innych ludzi, bo to są często pokusy, które nas dotykają. Dlatego jeżeli chcemy zachować pokój z drugim człowiekiem, to ważna jest też modlitwa, modlitwa za innych. Zobacz, ile czasu spędzasz w ciągu dnia na modlitwie za tych, z którymi ci jest ciężko żyć? Ile czasu spędzasz na spotkaniu z Ojcem, prosząc Go o to, żeby właśnie nauczyć się kochać tych ludzi? Nie chodzi tutaj o uczucia takie, wiecie, sympatii, przyjaźni, jakieś takie, wiecie, przytulania i tak dalej. Nie, absolutnie nie, bo miłość to jest przede wszystkim pragnienie dobra dla drugiego człowieka. I to Jezus nas doprowadza do tej prawdy, że mamy kochać innych, bo w drugim człowieku jest ten obraz Pana Boga. Nawet jeżeli ten obraz jest w tym człowieku gdzieś tam zatarty, czy może nie tyle zatarty, co obklejony błotem zła, bo ten człowiek się pogubił w życiu i, i często robi złe rzeczy, krzywdzi innych, bo sam gdzieś w którymś momencie może został skrzywdzony, czy, czy po prostu się najzwyczajniej w świecie gdzieś jego drogi pomieszały. I teraz ile ja czasu spędzam na tym, żeby yy, przez moją relację z Ojcem nauczyć się wybaczać, nauczyć się yy, kochać tego człowieka tą Bożą miłością, ze względu na Jezusa. Uwaga, ze względu na Jezusa.
A to przekracza naszą miłość przyrodzoną. No, to wymaga też i pokory, ale też i, i takiego przełamywania siebie samego. I tu nie chodzi o to, żeby z tą osobą przebywać, nie? Bo często trzeba od różnych takich sytuacji, jakichś przemocowych czy yy, takich toksycznych trzeba uciekać, jak, naj, jak najbardziej trzeba się chronić. Ale to nie stoi w kontrze do tego przykazania miłości bliźniego, gdzie yy, ja mam tego człowieka właśnie kochać, prawda? Mam go kochać. Moi drodzy, trudno jest, ta, trudno jest osiągnąć tę poprzeczkę, którą zostawił nam Jezus. I bez łaski Bożej, bez odniesienia do Chrystusa, raczej sami o własnych siłach tam nie dojdziemy. Dlatego potrzebujemy, potrzebujemy łaski Bożej. Chciałbym na koniec posłużyć się modlitwą, czyli pomodlić się słowami świętego Karola de Foucauld, prosząc Boga o pokój. Módlmy się razem, wspólnie, aby Pan ten pokój w nas rozpoczął i, i żebyśmy byli w tym pokoju, w tym pokoju Chrystusowym. Mój Boże, daj mi łaskę posiadania tego pokoju, pokoju duszy, która szuka tylko Ciebie, pragnie tylko Ciebie. Oddziela się od wszystkich próżnych hałasów świata i znajduje w Tobie prawdziwy pokój, jedyny, który można znaleźć tutaj na ziemi. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego dnia Wam życzę. Szczęść Boże i daj Boże. Do zobaczenia jutro.